Siema, z tej strony Raywik. Znowu myjemy mordę.
Zaraz się zżygam. Kurwa.
Idziemy do pokoju gospodarczego. Trzeba się dowiedzieć, co ona może robić z tym mężczyzną tam w środku, ta kobieta. A Swanson gdzie w ogóle jest? Gdzie on jest? A tu jest. Siedzi, chleje. Ty ćpunie jeden. Nigdzie się nie ruszą, chłopaki. Wiecie, że was tu nie wpuszczę. To zabronione! Jimbo, kurwa, siedzi z nim pół roku, czy tam rok i nie wie, jak się nazywa. Nic nie można to poradzić, pech mówi się trudno. Swansea, Bożenko, wysłuchaj nas. No to, że jesteśmy ulubieńcami Boga na tej planecie. To się nie może nazwać jej nazwie. Powitajmy więc wskrzeszoną skałę. <laughs> Co się dzieje gdziekolwiek nie jest moim problemem. Aha. Po prostu chodźmy. <laughs> Lol. O! Wow. 8 godzin do osądu. Nic nie rób. Stop, stop, stop. Mogę to naprawić. Czego kurwa ciągle podasz? Ty się słyszysz? Czemu on leży krwawy w ogóle? Co się dzieje? Ja przepraszam. To mamy środek dezynfekujący, prawda? Czekaj, taczki, idź po niego szybko. Koktajl myty. Koktajl! O czym tak bełkoczesz? A twoja wina, nigdy byś nie... Nie miałem wyboru. Ty. Bezużyteczny, ty cholera. Ty kurwa głąbie. Ty głąbie kapuściany. Ten środek dezynfekujący. Co mu w ogóle się dzieje? What happened? Coś się odjebało. Co się odjebało w medycznym? I co ty tu robisz znowu? Już tu szukam. Przynajmniej postaraj się być użyteczny. Niech to szlak. Zajebał znowu. Went. Przynajmniej jemu udało się przejść na drugą stronę. Chociaż możemy pomóc. O Jezu, czyli on... What the fuck w ogóle, co tu się kurwa dzieje? On chciał... Przeszedł tu na drugą stronę tym wentem, ale coś mu się kurwa stało. W tym wencie pierdolonym. God damn it.
Biedny Daisuke. Czemu to w ogóle tak kurwa ciemno jest? No, mycie mordy. O, to jest grób. Daisuke... Nie, kto to jest? To jest ta babka? Nie widzę napisu za bardzo, many. Wow. Aha. Aha, bo ja chciałem... Okej, idziemy tutaj, jak tak? Skoro tak się otworzyło, skoro takie... Jakie to duże jest. Co to takie ogromne? Zajmę się tym. O. Też. Jak w Hogwarcie się zamieniło. Co to krzyczy? Tu krew wszędzie na podłodze jest. Szock. Ja... Czekajcie, bo ja w ogóle nie wiem, czy idę w dół, czy w górę. Okej, idę w dół. Ja przez chwilę, że idę w górę, nie? Taka schiza, zachowaj się, o! Gdzie ja kurwa jestem? Co to kurwa stęka? O? A tu ja tak chodzę głośno po tym, Jezu. Coś kurwa krzyczy, many. A wcale nie jest tako, że kurwa słychać mnie z kilometra. I to w ogóle jest jakaś... Co to w ogóle kurwa jest? To jakiś stwór? Nie wiem, ciężko stwierdzić. Musi iść chyba za krwią, nie? No bo... Ty! To ten koń! To ten koń, co on lubi ruchać! <laughs> A blind beast, aimless and restless, you can't run from it. Nie da się przed nią... Jak nie da się przed nią zostałem, kurwa, zrobić? Czy mam nie podchodzić do tych filarów pierdolonych? To jest kurwa on.
Paki. Ja się boję. <laughs> A ci jak tak się dzieje, to muszę po prostu stanąć w miejscu, tak? Jebany koń. Co tak blisko z tymi zębami? Kurwa, won! Znowu idzie psychopata. Albo nie. Albo tak. Muszę iść tutaj, nie? Długi jest strasznie. <laughs> Psychopata. Jest bardzo głośny sound, jak on idzie, nie? Żeby nie było. Kuń. Ale jak on w ogóle, on tutaj wyskoczy coś. Aha, bo on jest u góry chyba w ogóle. Bo cieć. W sensie widziałem, że u góry, ale... Bo w tę stronę chyba muszę iść, nie? To jest spoko, tylko minus jest taki, że to trochę sekcja ta zajmuje, kurwa, nie? Okej, tu nie mogę przejść, bo to jest jego, kurwa... Grzbiet.
On idzie czy nie? Bo to zaczęło się kręcić. Chyba nie.
Coś kopałeś? Kopałeś go?
Kuń.
Tak?
Gdzie on jest? A tu. Cześć! To pewnie da się zrobić, żeby on nie przychodził do mnie co 5 sekund, tylko no. Tylko ja nie umiem, jestem głupi. Już? Kuń. Płyn do płukania ust. Co ja mu dam ten płyn?
Motherfucker gentleman.
Tak mi przykro. Nie próbuj mówić.
I'm a motherfucker.
No i dam mu płyna. Damy. 3 miesiące po. Pomieszczenie medyczne. Nie zachleję go.
No. Trochę jak film o napadzie na bank. W życiu nie jest tak zabawnie, stary. <laughs> Ty, no wiadomo, nie? A. Jesteśmy na górze. To był przepis na koktajl. Ale jak on chce... Many, jak ty chcesz zrobić koktajl, jak kurde ta maszyna od tego jest zmielona. Mouthwash! Isopropyl! To definitywnie potem się zżyga. Wygląda jak <laughs> napój dla meneli. I co potem? Sweetener plus. Tego nie dam, bo kurde nie mam, nie? Weź, że nieskończony jest. A mam coś jeszcze oprócz... No nie, muszę znaleźć, kurde, słodkiego tego. Bo skończył się słodzik. W momencie przez pomyłkę zgubiłem kilka paczek. No tak. <laughs> No dobra. Niech ci będzie. O, jest. Słodzik. Znalazłem. Czy Swansea w ogóle lubi słodkie rzeczy? Może nie musimy. Zjemy go, aby określić smak. Dalej skup się. Stary. <laughs> Stary. No robimy go, kurde, żeby gościa uchlać, nie? Jakby... Jakiś, kurde, napój dla... Wzmocniony koktajl. No to jedziemy do niego jak tak. Ten drink wygląda obłędnie. <laughs> Wypiłbym ich za dużo. Zmiotowałbym na siebie już nigdy nie byłby w stanie ich wypić. Czego to są zwykłe? A, brzmi jak plan. Ale tej babki mogę jeszcze powiedzieć coś. Kurwa, babka. Nic nie powiem. Toż to jak ona by chciała zabić tego kurde Curly'ego, to już by chyba dawno co zrobiła. Jakby... Nie wiem, po co oni jeszcze się trudzą. Curly pewnie już dawno martwy jest. Jeżeli miałaby go zabić, no.
Stary. W porządku? Co? A tak. Wszystko gra, stary. Teraz uczysz mojego stażystę. Osobiście staram się edukować w oparciu o wieloletnie doświadczenie. To tylko moje podejście, kapitanie. A jeszcze tego drinka. Co to kurwa jest? <laughs> Co, musimy kontynuować współpracę. W ten sposób mogę nas to przez to bez ciągłego rzucania się do... Dawaj to kurwa, dawaj drina. Jest trochę niestandardowe. Tak, widzę, że położyłeś rękę do tej potworności, dzieciaku. <laughs> Miksolog. Tutorial. Mechanior. Nie powinieneś był tutaj trafić. <laughs> Kto kurwa w ogóle się wpuścić na ten pokój? Zhejtował go. Daj, co za stek z dur. Wszystko gdzieś... Ale każda porażka odbija się do tobie jeszcze bardziej. Się starszy, brzydszy, wredniejszy. Że się w gorszy sposób. Że się nad sobą nie pasuje do ciebie, Swansea. Myślisz, że wszyscy powinniśmy zachować się jak ty. Ciężko pracujący szanowny kapitan. <laughs> Żeby nigdy nie poszli do piekła, a zawsze zmierzali w jego stronę. I kurwa umarł. Biedny Swansea. Czy on jeszcze oddycha? Czy się odbił się od ziemi? Jest bardziej niż przyzwyczajony. To w nią budzi się z ogromnym bólem głowy. Rany będzie taki wściekły. Nigdy nie zostanę dobrych referencji. Koniec z nami. Teraz tu wchodzimy w końcu. A tak, klucz. Ciekawe, co to będzie. Kapitan, jesteś tego pewien? Że moglibyśmy porozmawiać ze Swansea, kiedy trochę wydrożeje. Czasem naprawdę przyjmuje się bezpieczeństwo w miejscu pracy, wiesz. Co jest całkiem fajne i w ogóle. Nauczymy. Czas na odwagę daj sukę. Czy nas. Ona liczy? Przecież ona chciała chyba go zamordować, czy coś. Coś w tym stylu. Chwila. A, prawie w ogóle nie ma tu pianki. Się wydało. Coś tu będzie w tym, coś tu, co ktoś tam będzie w środku tego. Niby w takie, jak one się nazywają? Kapsuły do kriostazy. Super sprawa, jak z filmu sci-fi. Wygląda to, że wciąż działa. Jak długo jeden z nich może trzymać człowieka przy życiu? 20 pieprzonych lat. Nie mogę wierzyć, że Swansea zdołał usunąć stąd całą piankę. Nie zdołał. Co? Pomyśl o tym. Swansea nigdy nie chciał pomocy przy rozwalaniu ściany z pianki przy pomieszczeniu gospodarczym, tak?
Chciał się z nią delikatnie. On chciał chyba sobie po prostu, żeby <laughs> hibernować na 20 lat. Dużo, za dużo siły w rękach. Wszyscy przedarłbym się przez piankę, pomyślałem. Cholera, a to sens, szkoda. <laughs> Jaki baran. Z tego zajął się kuchnią. Dbanie o zapasy organizacji każdego dnia jest drugą najważniejszą kwestią. On cały czas... Jasne, oczywiście i nigdy ci nie powiedział, że się tu dostał. Nie. Nigdy nie był to żaden powiem. Aha, no, że nawet nie było nic. To oznaczałoby ratunek. <laughs> Czyż wygląda na sprawny? Wygląda zmielony. Wejdzie tam kurwa i prąd go popieści. Sobie poradzić. Nie, nie mów tak. Po tym co mu się stało, nie mów tak. Dumny. Rozumiem, ale manipulant pierdolony. Chcecie widzieć to rozkaz kapitana? Tak, dam radę. Okej, no to jazda. Nie, nie. Jak tam skoczył, o coś mu się stanie tam, nie, nie. Znaczy w sumie się stało, no bo potem widać, nie, ale Many. Many. O! No właśnie. Ania. Coś ty zrobiła. Jeden dzień przed katastrofą. Teraz gram Anią? What? <laughs> Znajdź pistolet. Ale tu nawet nie... What? Tu nawet nie ma tego gościa. What? Gdzie on jest? Pistolet. To jest jeszcze przed... Tamtym, tym. Przed incydentem ogółem.
Nie, to nie. Czy ja nie mogę grać babką, przecież mam ten skaner. To z kim ja kurwa gram? To ja gram kapitanem? What? A to za... Drzwi nie działa. W kokpicie pewnie będzie pistolet, zakładam. Chyba. A nie, to co do kurwy nędzy. A. Gdzie to jest? Jedynie nas nie jest powodem do robienia sobie krzywdy. A ona chciała się zabić. Aniu, jako pielęgniarka nigdy nie przychodzi się pilnie psychologicznie. Myśleć. Mogłeś przyjść do mnie. Co byś zrobił? Cokolwiek! Byś zrobił sobie krzywdę. Coś futera, którego nie mogę otworzyć. Sam futera został przeze mnie ukryty. Powiedz mi, gdzie jest. Nic z tego nie musi znajdować się w protokole zdarzeń. Jestem wciąż. <gasps> Ona ma dzidzie! <laughs> Ta! Kapitan. Wiem ci. Posłuchaj mnie. Musimy to naprawić. Rozmawiam z nim. Wiem, że nigdy nie dbał. Dałbyś mi pistolet do obrony. Więc przynajmniej tyle długo. Kto ją niby zgwałcił? What? Ale kto? Kto? Jimmy? O to chodzi, że konie? On ma horse cock? Czy drugi raz komputera nawigacyjnego. Kto zna prawidłowo trajektorię asteroid na trasie? Zastanowić konieczność korekty kursu podczas tranzytu. No i się nie dałem. Boże. Nie suka, krwawienie nie ustaje. Ale krwawienie może ustanie. Zobaczymy w następnym odcinku. Na razie.